Ta piosenka, zresztą bez której praktycznie żaden koncert Bajmu nie może się odbyć. Więc ja wiedziałam, że dla was ten tekst jest bardzo istotny i napisany zupełnie nieświadomie, później śpiewany przeze mnie, a przez zespół grany w różnych ważnych, historycznych, powiedzmy, momentach naszej historii, więc dla mnie tym bardziej jest to ważne. Bardzo wam dziękuję wszystkim tym, którzy głosowali i którzy nie głosowali, ale gdzieś tam zawsze ta piosenka była blisko sercu i po prostu kiedy słyszeli, jadąc samochodem, słuchając Radia ZET, gdzieś tam przygłośniali, prawda? I o, jesteś sterem i byli ze mną, z nami, z zespołem Bajm. Z całego serca dziękuję. Zwłaszcza w momencie, w którym po tylu miesiącach po prostu pojawiłam się i mogę wejść na scenę, tym bardziej tutaj, kiedy to był pierwszy raz po 9 miesiącach mojej choroby, gdzie zagrałam już koncerty, ale jeszcze powiedzmy koncertu telewizyjnego koncertu jeszcze nie graliśmy, więc to był dla mnie ten pierwszy raz.